Szkoła Formacji Duchowej wita Was w kolejnej audycji Lectio Divina. Dzisiaj jesteśmy aż w Warszawie, w Papieskim Wydziale Teologicznym. Naszym gościem jest ksiądz Robert Skrzypczak, wykładowca tegoż papieskiego wydziału.
Witam serdecznie.
Pozdrawia ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię według świętego Jana, 8 rozdział z piątej niedzieli Wielkiego Postu, rok liturgiczny C. Posłuchajmy tekstu. Jezus udał się na górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. No, myślę, że ta Ewangelia wprowadza nas rzeczywiście już bardzo blisko Paschę czuć.
Piękna Ewangelia, która pokazuje przede wszystkim Chrystusa jako Zbawiciela, czyli tego, który przychodzi, aby przebaczyć ludzki grzech. I pokazuje, że nie ma takiego grzechu, którego Chrystus by nie przebaczył. Właściwie jest tylko jedna sytuacja w Ewangelii, kiedy Jezus nie może uzdrowić nikogo, nie może nikomu pomóc i to się zdarzyło w jego mieście rodziny w Nazarecie. Powiada Ewangelia, że Jezus, mimo tego, że miał w sobie moc, nie mógł nikogo uzdrowić ze względu na ich niedowiarstwo. To jest właściwie jedyny grzech, który jakby wiąże Bogu ręce, że nie może nic zrobić, bo jest zależny od naszego wewnętrznego oporu.
Że ktoś nie poprosi, nie zawoła, nie chce, nawet nie chce.
Nie chce, nie chce, nie wierzy, odrzuca. Tak. Natomiast tutaj znajduje się kobieta pochwycona na cudzołóstwie, czyli ona nie może się ani ukryć za dobrym wychowaniem, za kulturą, ani w żaden sposób zamaskować tego, co się stało. Właściwie tak jak my robimy zazwyczaj.
Zdana na łaskę i niełaskę.
Zdana na łaskę i niełaskę, to znaczy zdana na surowość ludzkiego osądu.
Bo nie może się niczym usprawiedliwić. W żaden sposób nic tu już jej nie pomoże. Ona jest w sytuacji beznadziejnej. I właściwie to jest piękna Ewangelia, która przygotowuje nas do przeżycia Triduum Paschalnego. Bo żeby móc wziąć udział w liturgii zmartwychwstania Chrystusa i doświadczyć radości spotkania z orędziem o zmartwychwstałym, trzeba wcześniej przeżyć swoje spotkanie z krzyżem. A konfrontacja z krzyżem Chrystusa, tak jak robił święty Piotr, jak robili apostołowie, służy temu, żebym sobie mógł uświadomić swoją własną sytuację.
Czyli uznać się za grzesznika.
To jest moja robota. Ukrzyżowany to jest moje dzieło. Ja zabiłem Pana życia w sobie. Jakby krzyż ten zewnętrzny jest odzwierciedleniem mojej sytuacji wewnętrznej. Mam w sobie trupa.
Pytanie, dlaczego tak trudno jest nam uznać się za grzeszników?
Bo bycie grzesznikiem nam się kojarzy z byciem obwinionym, potępionym.
Czy potępionym inaczej?
My się boimy tego. Boimy się, że ktoś nas odrzuci, że ktoś nas deprecjonuje, że nam napluje na twarz, że nas
Czy na przykład ta sytuacja, kiedy ją pochwycono na cudzołóstwie, więc no jawny grzech, Mojżesz kazał takie zabijać kamieniami, tak mówi prawo, Panie, wydaj wyrok.
wzgardzi nami. Tak.
No i spodziewalibyśmy się, no tak, no rzeczywiście, Pismo Święte tak mówi, należy ją kamienować.
Oczywiście, że w tej Ewangelii widać, że intencją tych ludzi, którzy pochwycili kobietę na cudzołóstwie, nie jest samo potępienie kobiety, bo oni by mogli to zrobić bez Jezusa. Tu chodzi o postawienie Jezusa w sytuacji bez wyjścia. Bo teraz tak, stawiają przed nim jakąś kobietę, którą nakryli na zdradzie małżeńskiej albo cudzołóstwie, czyli jest kobietą wolną i z jakimś mężczyzną żonatym poszła do łóżka. Stawiają przed Jezusem i mówią tak: Mojżesz każe ukrzyżować, a ty co robisz? I teraz, jeśli Jezus powie, no rzeczywiście, no Mojżesz powiedział, że trzeba ukrzyżować, przepraszam, ukamienować, to trzeba ukamienować. No to mu przypomną, a wczoraj mówiłeś, kochajcie waszych nieprzyjaciół, 7 razy trzeba przebaczyć, nie? I wykażą mu nie konsekwencje.
Konsekwencje
Jeśli natomiast weźmie ją w obronę i powie, no a za kogo wy się macie? Jakie kamienowanie? I weźmie i nie pozwoli, to powiedzą, aha, to dzisiaj ujawniłeś swoją prawdziwą twarz. Nie jesteś prawdziwym prorokiem, bo nie respektujesz Tory, Bożego prawa, więc jesteś oszustem.
Bożego prawa.
A Jezus ich zaskakuje. Dlatego, że nic nie odpowiada, tylko zaczyna coś pisać, czyli posługuje się pewnym znakiem profetycznym.
I tu jest pierwsza zagadka tej Ewangelii, bo pytanie jest, co pisał Jezus na ziemi, a pisał coś takiego, co jakby odmieniło tych ludzi, przekonało ich do tego, żeby odstąpili od roli sędziego, czyli kogoś, kto się czuje lepiej, lepszy od drugiego, nie?
Z góry patrzy.
Tak, że Chrystus ich ratuje jakby od grzechu osądzania drugiego człowieka, potępiania, bo kto potępia, będzie potępiony, czyli stawia się w sytuacji strasznej. I wielu się zastanawiało, co Jezus napisał. Niektórzy mówią, zaczął pisać przykazania. Na przykład nie potępiajcie, ale dla mnie to jest mało przekonujące.
Chyba nie.
Mhm. Inni przypuszczają, że Jezus zaczynał wypisywać ich grzechy. Dla mnie też to jest mało przekonujące, bo okazało się, że Jezus jest moralistą.
Nie za bardzo.
Nie? Długo się zastanawiałem nad tym fragmentem, szukając także jakiegoś odzwierciedlenia w Piśmie Świętym, bo Słowo Boga jedno jest komentarzem dla drugiego, nie?
Do drugiego.
W świetle całego Pisma Świętego zazwyczaj Ewangelia się objawia. I znalazłem taki piękny fragment w proroctwie Jeremiasza, gdzie jest napisane tak. Imiona tych, którzy nie mają bojaźni Bożej, będą napisane w prochu ziemi i zginą. Natomiast imiona tych, którzy czczą Boga, będą zapisane w Księdze Życia i tam zostaną na wieki. I ja jestem przekonany, że Jezus zaczął wypisywać ich imiona.
Że znał ich.
Tak, znał ich i jakby wiedział, że oni szybko odnajdą ten fragment z pamięci, bo trzeba pamiętać, że każdy wierzący Żyd od małego jest wychowywany i uczony języka i wrażliwości w oparciu o Torę, czyli o Pismo Święte.
Że więc znakomicie zna wszystko.
Czyli oni musieli tak złapać szybko ten znak profetyczny, bo znak profetyczny jest jakby pewną katechezą.
Tak.
Że oni zobaczyli ich imiona, które w momencie, kiedy kończył wypisywać, to już wiatr je zdmuchiwał.
I rzeczywiście, jeśli zobaczę na piasku napisane moje imię, to i dlaczego on je zna?
Mhm. Tak.
Czy zna mnie, kim ja jestem? I mnie widział. Tak jak na przykład Natanael powiedział, znaczy usłyszał od Jezusa, widziałem cię pod drzewem figowym, zanim jeszcze cię przyprowadził.
Tak.
To niesamowite.
Mhm. Ale jest jeszcze druga zagadka w tej Ewangelii. Zagadka, dlaczego w pewnym momencie Jezus się wyprostował i powiedział im, kto jest pierwszy bez grzechu, niech rzuci w nią kamień. Czyżby jakiś inny rodzaj moralizmu? Że Jezus szuka tutaj, nie wiem, kryształów niewinnych, nie?
Są już anegdotki o tym pisane, opowiadane, nie? Że jeden kamień padł i Pan Jezus wtedy się zdenerwował i mówi: Matko, bardzo cię proszę, nie wtrącaj się w moje sprawy. <laughs> Maria jest jedyna bez grzechu, nie? Ale i to jest druga zagadka, jakby drugie dno tej Ewangelii. Dlatego, że Jezus w pewnym momencie jakby odwołał się do innego fragmentu w Piśmie Świętym, do Tory Mojżeszowej, na której oni także się oparli, jakby szukając uzasadnienia argumentu dla swojej postawy, postawy sędziego. Bowiem mówi Pismo Święte w Księdze Kapłańskiej, że jeśli jakaś kobieta czy jakiś mężczyzna zostaną pochwyceni w grzechu, na grzechu, tam czytaj grzech cudzołóstwa, to świadek tego zdarzenia będzie miał pierwszy prawo wykonać egzekucję, czyli rzucić kamień. A Jezus wstaje i zmienia warunki, jakby i mówi tak: nie świadek, tylko ten, który nie ma tego grzechu w sobie. Niech pierwszy zaczyna i potem wszyscy ją ukamienują. I okazuje się, w tej Ewangelii potem jest bardzo ciekawa uwaga, że zaczęli się oddalać, poczynając od najstarszych. I tu jest jakby ciekawe, czy rzeczywiście jest w tym zawarte to, co dzisiaj wczoraj powiedział Ojciec Święty Franciszek, że starość jest miejscem mądrości, że człowiek im starszy, tym bardziej jest pokorny, im bardziej widzi swoje życie, albo się zestarzeliście w swoich grzechach i zaczęli się usuwać ci, którzy mieli najwięcej na sumieniu i wiedzieli, w jak trudnym położeniu postawił ich Pan w tym momencie, że im uświadomił, że teraz, jeśli wy postawiliście się w sytuacji sędziego, to znaczy nie możecie liczyć na adwokata w waszej sprawie, kiedy będziecie postawieni wy przed sądem Boga.
Albo że zestarzeliście w swoim. Amen.
A Jezus jest adwokatem dla tej kobiety. Czy ktoś cię potępił? Nie, Panie. Ja ciebie też nie potępiam.
Chociaż mógł, bo był jedyny, który był bez grzechu.
Bez grzechu i mógł rozpocząć egzekucję, nie?
On jedyny.
Ale jej powiedział piękną rzecz. Idź, ja ciebie też nie potępiam, idź i od tej chwili już nie grzesz.
Od tej chwili już nie grzesz.
I to też nie jest moralizm. Tylko Jezus mówi, bo grzech to nie jest tylko poczucie winy czy przestępstwo, ale przede wszystkim jest cierpieniem.
Jak najbardziej.
Ty się znalazłaś dzisiaj w sytuacji cierpienia strasznego, bo jakby została ci rzucona w twarz prawda o tobie samej, nie? Ale dzisiaj jakby w tym momencie pojawiła się prawda w pełni. To znaczy, że Bóg jest miłością, że Chrystus przyszedł, wziął jej grzech na siebie i ją ocalił, przebaczył.
Najpierw dotknęło ją miłosierdzie.
Jezus mówi, nie grzesz więcej, to znaczy nie wracaj do podobnej sytuacji, bo być może drugi raz już mnie nie znajdziesz.
Będzie za późno.
Drugi raz już cię nie będę mógł wziąć w obronę. I to jest słowo o naszej ludzkiej arogancji, bo zawsze Kościół nas uczy pokory i bojaźni Bożej, to znaczy miej bojaźń Bożą, czyli nie bądź arogancki w grzeszeniu. Biada człowiekowi, który dokłada grzech do grzechu.
To jest jeden z grzechów przeciwko Duchowi Świętemu.
Ale to też jest nasza taka, tak jest skonstruowana psychika, że jakikolwiek nasz grzech, kiedy pierwszy raz go popełniam, to mnie strasznie boli.
A potem
Drugi raz go popełniam, boli mnie tak samo. Jak go popełnię piąty raz, boli mniej. Jak go popełnię 11. raz, już nic nie odczuwam. I to są najgorsze grzechy. Nie są najgorszymi grzechami grzechy seksualne. W ogóle nie ma żadnej gradacji grzechu. Za każdy grzech, który jest śmiertelny, idzie się do piekła. Jeśli się człowiek nie spotka z Bogiem, który go uratuje, nie? Czyli tak samo za cudzołóstwo, za stosunki gejowskie, czy za plotkowanie pod kościołem. Można trafić do piekła, nie? Czy za nawet kapłańską obłudę.
można
Że można się schować za świętą szatką, żeby udawać kogoś innego, nie?
przykryć prawdę o sobie.
Natomiast Jezus mówi, bądź pokorny, to znaczy nie bądź arogancki, bo kolejny grzech może sprawić, że już nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz relacji ze mną, że ci się zrobi to wszystko obojętne.
Że stracimy taką wrażliwość.
Bo najgorsze grzechy to nie są te grzechy, które nam się wydają straszne ze względu na wrażenie, jakie wytwarzają, tylko najgorsze grzechy to są takie, z których powodu już nie cierpię.
I wracamy do początku rozmowy, że ci mieszkańcy Nazaretu już nie chcieli.
Już nie chcieli albo w ogóle nie chcieli, bo oswoili się z Panem Jezusem i pomyśleli, że On jest już za blisko. To jest pewne niebezpieczeństwo też nas, ludzi, których Pan Bóg dopuszcza blisko siebie. Blisko słowa, blisko ołtarza, blisko modlitwy, blisko cudów. Proszę zwrócić uwagę, że nieraz to albo profesor teologii czy Biblii, albo charyzmatyk, albo misjonarz, jeśli
Jest bardzo narażony.
odejdzie od tego, co robił, to najczęściej wpada w cynizm i robi mu się wszystko jedno. Niebezpieczeństwo, które grozi ludziom, którzy zostali dopuszczeni do oglądania cudów.
Między innymi dlatego my, kapłani, księża, mamy pewien restrykt, że nie powinniśmy, nie możemy odprawić zbyt dużo Eucharystii w ciągu dnia.
Tak, i też na przykład święci mówili, nie pozwalaj zbyt wcześnie drugiemu nauczać.
Że trzeba być do tego przygotowany, trzeba zdobyć pewną też wewnętrzną równowagę, znajomość samego siebie. No, moim ulubionym świętym jest święty Filip Neri, włoski proboszcz z Zatybrza, który bardzo dobrze, on miał świetne poczucie humoru, ale znał bardzo dobrze samego siebie.
Proszę.
I on wiedział, jak każdego dnia rozpoczynać. Rozpoczynał od pewnej modlitwy. I on się modlił tak rano. Panie, nie ufaj Filipowi. Ja się tego uczę też. Nieraz mi się to przypomina, żeby też prosić o to Boga. Panie, nie ufaj Robertowi.
Nawzajem. <laughs> Tak kończąc, jesteśmy na świeżo po wyborze Franciszka, papieża. Wygląda jako piękny człowiek, który zdaje się, że będzie bardzo mocno wchodził właśnie w klimat tejże Ewangelii, że będzie pokazywał wielkie miłosierdzie dla
Tak. Wydaje się, że Pan Bóg dał temu człowiekowi łaskę nie tylko rozumienia, ale noszenia w sobie ośmiu błogosławieństw. Jest człowiekiem błogosławieństw, przede wszystkim błogosławieni ubodzy duchem. I jakby to jest też komentarz do tej Ewangelii, nie? Bo kto tutaj spotkał się z miłością Boga? Ubogi duchem. A jedynym ubogim duchem tutaj jest ta kobieta, która po ludzku rzecz biorąc nie zasługuje na szacunek, bo jest grzesznikiem. To jest paradoks Ewangelii, że pierwsi będą ostatnimi, ostatni będą pierwszymi. Nie? Ten, kto dzisiaj mi się wydaje, że jest paskudną kanalią, może być pierwszym świętym. Nie? Czy tak samo jeśli ja myślę o sobie dzisiaj, że jestem do niczego, że moje życie jest skomplikowane, śmierdzące, pokiereszowane, pełne grzechów.
pierwszym zdobytym do nieba. Wystarczy tego typu spotkanie z Chrystusem, całe życie odmienione.
Jedno spotkanie z Chrystusem. Nie? I kamień zostaje odwalony i to jest prawdziwa Pascha, prawdziwe zmartwychwstanie.
Za chwilę będziemy widzieli Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i też jakoś przychodzi mi na myśl papież Franciszek, którego w tej chwili widzimy jako tego pokornego i ubogiego, ale święty Franciszek miał też stygmaty, rany Chrystusa i ciągle mi staje przed oczami papież Franciszek z tymi stygmatami.
Tylko że Franciszek stygmaty otrzymał dopiero na samym końcu życia. I przez przypadek. Piękna scena z filmu włoskiego o świętym Franciszku. Można ją znaleźć też na YouTubie. Nieraz sobie ją odnajduję dla siebie.
Tak, tak.
Kiedy Franciszek przestaje słyszeć Boga i wpada w ogromne cierpienie wewnętrzne, bo nie jest w stanie żyć bez tej chcianej zależności od miłości Boga. Nie czuje w sobie głosu Boga. I rzuca się na skały i zaczyna wołać, płakać, mów do mnie, mów do mnie, woła nieustannie i w tym płaczu usypia.
I potem jak się budzi rano, patrzy i jest zakrwawiony, że Bóg przemówił do niego. Tak jak chciał.
Więc życzymy Wam, żebyście także odnajdywali siebie takimi, którzy nie boją się odsłaniać przed Chrystusem i przed samym sobą, całej prawdy, że im bardziej ją zobaczymy, im bardziej ją poznamy, tym będzie jakoś łatwiej może rzucić się w ramiona Chrystusa. Chociaż ja kiedyś przeżyłem coś takiego dziwnego na modlitwie, że kiedy jakby Chrystus się pokazywał, że jest blisko, to się przestraszyłem, zacząłem uciekać. W takim ludzkim odruchu. Dopiero potem pewne takie duchowe salto, że zaraz, chwileczkę, z tym, co zobaczyłem o sobie, z tą prawdą, no gdzie ja pójdę? Panie, dokąd ja z tym pójdę? Tylko do Ciebie, nie? Ale potrzebowałem przełamać ten taki jakby ludzki strach, ludzki odruch.
Zapotrzebowanie na ludzki PR. Bo my zawsze dbamy o to, żeby dobrze wypaść, nie? Jezus jest jedyną postacią, osobą, przed którą nie warto dbać o dobre wrażenie, o swój PR, nie?
O właśnie.
Tylko stanąć w prawdzie, w pokorze. Tak jak pierwsi chrześcijanie, którzy w noc paschalną, kiedy przyjmowali chrzest, to wcześniej zrzucali wszystkie szaty i stawali nago przed Bogiem, nie? Zanurzając się w miłości Boga i otrzymując nową szatę, nową naturę Chrystusa.
Tego jakoś życzymy, żebyśmy dojrzeli do takiego przeżycia Paschy Pana w tym roku. Ksiądz Robert Skrzypczak i ksiądz Robert Muszyński.
Dobrej piątej niedzieli Wielkiego Postu i dobrego przygotowania do cudu paschalnego w tym roku.